Co się dzieje w spółkach Skarbu Państwa?
Drugim kwartale bieżącego roku. O szczegółach opowiedzą pan przewodniczący klubu parlamentarnego PiS Mariusz Błaszczak i pan poseł Marcin Przydacz.
Dzień dobry.
Oddaję głos panu przewodniczącemu. Bardzo proszę.
Dziękuję. Proszę Państwa, w ostatnich dniach jesteśmy świadkami spektakularnych skoków do koryta w wykonaniu ludzi związanych z koalicją 13 grudnia. To jest desant, jakiego nie powstydziliby się wojskowi spadochroniarze, a więc żołnierze z sił powietrzno-desantowych. Rezultat jest taki, że wyrzucani są ci wszyscy, którzy zostali zatrudnieni w latach 2015-2023, a w ich miejsce przychodzą tacy oto uśmiechnięci specjaliści, jak na przykład działacz ruchu, który sprzeciwiał się powstaniu Centralnego Portu Komunikacyjnego, który trafił do zarządu CPK, jak pani, która trafiła do zarządu firmy zbrojeniowej, a więc teraz jest odpowiedzialna za produkcję rakiet, a wcześniej była odpowiedzialna za wywóz śmieci. No, całe koligacje rodzinne są w totalizatorze sportowym. Można powiedzieć, że dziś totalizator sportowy to firma rodzinna, złożona z rodzin wszystkich tych, którzy są związani z partiami tworzącymi koalicję 13 grudnia. Jaki jest rezultat tego, że dokonano czystki w spółkach Skarbu Państwa? Fatalny dla tych spółek, a więc fatalny dla ich budżetów, fatalny również dla kondycji polskiego biznesu. Gdyż jeśli popatrzymy na porównanie zysków i strat największych firm, największych spółek Skarbu Państwa, rezultaty finansowe, jeżeli porównamy z drugiego kwartału ubiegłego roku i tego roku, to proszę Państwa, w ubiegłym roku ponad 11,5 miliarda złotych zysku odnotowały największe spółki Skarbu Państwa, a w tym roku ponad 322 miliony strat. Taka jest różnica między tymi, którzy pochodzą z uśmiechniętej koalicji 13 grudnia, którzy są w zarządach spółek Skarbu Państwa, a profesjonalistami, którzy zarządzali spółkami Skarbu Państwa podczas rządów Prawa i Sprawiedliwości. I kiedy popatrzymy na wyniki poszczególnych firm, Orlen w ubiegłym roku 6 miliardów złotych zysku, w tym roku ponad 40 milionów strat. Tauron 839 milionów zysku rok temu, w tym roku 1,38 miliardów złotych straty. Bogdanka 100 milionów zysku rok temu, teraz 951 milionów złotych straty.
Jastrzębska Spółka Węglowa 780 milionów złotych zysku rok temu, teraz 5,9 miliarda złotych straty. PKP Cargo 6 milionów złotych zysku rok temu, teraz 335 milionów złotych straty. To jest właśnie efekt działalności ludzi związanych z rządem koalicji 13 grudnia. Kryterium do wyboru do zarządów spółek Skarbu Państwa można by sprowadzić do dwóch argumentów. Po pierwsze 8 gwiazdek, no i po drugie koligacje z politykami koalicji 13 grudnia. Tylko te dwa kryteria stanowią o tym, kto dziś zarządza spółkami Skarbu Państwa. Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości już niedługo przedstawi całą listę tych działaczy, tych ludzi związanych z koalicją 13 grudnia, którzy właśnie dokonali tego skoku spadochronowego, skoku do koryta władzy. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan poseł Marcin Przydacz.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, no coś złego dzieje się ze spółkami Skarbu Państwa. Możemy zadać sobie pytanie, jakie są tego przyczyny. Czy mamy jakiś gigantyczny kryzys międzynarodowy, finansowy, gospodarczy? Czy mamy jakieś ogromne niestabilności na rynkach finansowych? Nie, nic takiego się nie dzieje. Przecież na świecie ta sytuacja gospodarcza nie miała żadnych tąpnięć w ostatnim czasie, a równolegle patrząc na wyniki kwartalne, kwartał do kwartału zeszłego roku, widzimy ogromne spadki w zyskach spółek Skarbu Państwa. Tak jak pan przewodniczący powiedział, 11,5 miliarda zysków w zeszłym roku, w tamtym kwartale, w tym roku ponad 300 milionów straty. Co się zmieniło od tamtego czasu? Zmieniła się kadra zarządcza, zmieniły się osoby, które decydują o kluczowych sprawach w tych spółkach i o ile wielu dziennikarzy, wielu także i polityków wskazywało w poprzednich latach na jakieś konkretne, jednostkowe nazwiska osób, które mogły być kojarzone politycznie i na tej bazie budowano całą narrację o złym zarządzaniu spółkami Skarbu Państwa, otóż wyniki mówią same za siebie. Za naszych czasów w tych spółkach było wielu, wielu naprawdę świetnych menadżerów. Wszyscy w zasadzie zostali zwolnieni tylko dlatego, że byli zatrudniani albo odnosili sukcesy w czasach rządu Prawa i Sprawiedliwości. 98% menadżerów, członków rad nadzorczych, ale także i członków zarządu kluczowych spółek zostało po prostu wyrzuconych. Na ich miejsce zostali zatrudnieni, no, widać ludzie, którzy albo nie mają odpowiedniego doświadczenia, albo nie mają odpowiedniej Kwalifikacji albo po prostu nie mają odwagi do podejmowania ważnych decyzji. Ich wyniki po pierwszych miesiącach pracy mówią same za siebie. Te spółki są źle zarządzane, skoro widzimy ogromne straty. A te spółki mają naprawdę ważne zadania, nie tylko biznesowe. To nie są tylko spółki, które mają realizować zysk. Przecież w wielu miejscach one mają ogromny wpływ na polską gospodarkę, na to, jak to funkcjonuje, ale mają także i wpływ na funkcjonowanie państwa. Ja pamiętam za czasów zarządzania kryzysowego w trakcie mojej pracy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych częstokroć mogliśmy liczyć na spółki Skarbu Państwa, aby pomagały w momentach próby, w momentach kryzysu.